Prawdziwe odrodzenie następuje w Twoim życiu w wyniku przełomu lub wydarzenia, które pozytywnie wszystko przekształca. Być może doświadczyłaś odrzucenia w związku, próbowałaś się z kimś zaprzyjaźnić, a potem nagle przeżyłaś rozstanie, rozwód, separację, a nawet zewnętrzną ingerencję w Twój związek. Możesz czuć się pociągany do kogoś, kto jeszcze nie jest gotowy, co odciągnie Twoje myśli od innych priorytetów, takich jak praca lub inni ludzie, co może być dla Ciebie przytłaczające. Jednak zaczynasz pokonywać te wyzwania. Ten postęp przynosi znaczącą poprawę w Twoim życiu, pozwalając, aby wszystko zaczęło się harmonijnie układać. Uzdrowienie i wyzwolenie wreszcie znajdą miejsce w Twojej podróży, czego efektem będzie większy spokój, szczęście i poczucie całości. Dzięki tej transformacji pojawiają się nowe możliwości i wybory. Jeśli jesteś singlem i czujesz, że w Twoim życiu jest tylko jedna osoba lub że Twoje możliwości są ograniczone, to sytuacja się zmienia. Kilka osób może okazać zainteresowanie Twoją osobą, co jest ekscytujące, gdyż wskazuje to, że życie poszerza Twoje możliwości i przynosi Ci więcej radości i satysfakcji w przyszłości. To prawda, że zdarzają się trudne chwile, zarówno w związku z konkretną osobą, jak i w staraniach, aby coś się udało. Stawiałeś czoła konfliktom, wewnętrznym zmaganiom i barierom, które wydawały się niemożliwe do pokonania. Jednakże obecnie widać wyraźnie, że przeszkody te zostały pokonane, co pozwala na dokonanie znacznego postępu. Osoba, o której myślisz, może czuć się odizolowana, niechętna do komunikowania się lub podejmowania działań. Postanowiła pozostać w stagnacji, nie mając motywacji, aby się do ciebie zbliżyć, porozmawiać z tobą ani podjąć jakąkolwiek inicjatywę. Taka powściągliwa postawa jest dla ciebie frustrująca, ponieważ czujesz, że w zamian otrzymujesz niewiele lub nic. Ten brak komunikacji i działania wywołał u ciebie pytania, dlaczego ta osoba tak się zachowuje? Co dzieje się w twoim życiu? Ta sytuacja była trudna i wyczerpująca emocjonalnie. Jednak jesteś na końcu trudnego cyklu. Przed tobą nowy początek, który daje nadzieję, że sprawy zmierzają we właściwym kierunku.
Czujesz, że zbliża się do ciebie zdrowy, szczęśliwy i długotrwały związek. Pomimo wyzwań, z którymi przyszło ci się zmierzyć na polu miłości, jesteś przeznaczony do doświadczenia pełni miłości i szczęścia. Ten nowy cykl w twoim życiu przyniesie ci również poczucie spełnienia w innych dziedzinach, zaznaczając koniec przeszłych sytuacji i początek fazy dobrobytu. Małżeństwo jest wpisane w twoje przeznaczenie i wiesz o tym. Ta pewność pochodzi z twojego serca, jest czymś, czego głęboko pragniesz i co wkrótce się spełni. Osoba wyjątkowa zacznie dostrzegać nowe punkty widzenia, widzieć rzeczy w nowym świetle, bez poddawania się wpływom czynników zewnętrznych. Ona zacznie zachowywać się wobec ciebie bardziej proaktywnie, a więź między wami zacznie się umacniać. Komunikacja, będąca niezbędnym elementem każdego związku, zacznie się rozwijać. Jak w każdej relacji, czy to między ludźmi, czy nawet ze zwierzęciem domowym, niezbędny jest dialog. W tej nowej fazie miłość będzie bardziej otwarta i receptywna, co pozwoli, aby wszystko płynęło i się poprawiało. Możliwe, że do tej pory odczuwałeś dużo stresu i niepewności, zastanawiając się, co zrobić lub jak sobie poradzić z tą sytuacją. Zrozumiałe jest, że uczucia te były przytłaczające i frustrujące. Jednak pozytywne zmiany są już w drodze. Postęp przyniesie więcej radości i skieruje wszystko na właściwe miejsce. Taka osoba zacznie czuć się bardziej wolna i związana ze sobą. Obudzi się i pozna swoją prawdziwą istotę, odrzucając zewnętrzne wpływy, które mogły ją od celu. Gdy poczujesz się silniejszy, szczęśliwszy i bardziej spełniony, więź między wami stanie się bardziej naturalna i prawdziwa. Dziękujemy, że jesteście z nami na każdym kroku. Aby okazać swoje wsparcie, przekaż super dziękuję w kwocie do dwudziestu dolarów amerykańskich i zadzwoń pod numer sto jedenaście, aby odebrać tę wiadomość i dalej dzielić się miłością i pozytywnością. Niech Bóg Cię błogosławi. Amen.